Witajcie kochani po raz kolejny na lekcji informatyki w formie online. Wciąż zajmujemy się programem Pivot Animator. W zeszłym tygodniu uczyliśmy się dodawać tło i wykonywaliśmy animację Pivot na wakacjach. Dzisiaj naszego patyczaka wyślemy na spacer. Nauczymy się dodawać figury, które są już wbudowane w program oraz spróbujemy zbudować własne figury. Mam nadzieję, że pamiętacie, w jaki sposób dodajemy tło i w jaki sposób zapisujemy i udostępniamy swoje prace w folderze w Microsoft Teams. Oglądajcie uważnie dalszą część filmiku, następnie wykonajcie animację, pamiętajcie je zapisać swoim imieniem i nazwiskiem, a następnie udostępnić w odpowiednim przygotowanym do tego folderze. Powodzenia!
Kochani, teraz pokażę Wam, w jaki sposób możemy dodawać gotowe już elementy wpisane w program Pivot Animator, albo w jaki sposób tworzyć własne kompozycje, własne figury. Po pierwsze przypomnijmy sobie, w jaki sposób szukamy tła. Oczywiście korzystajcie z wyszukiwarki pixabay.com. Kiedy wiemy już, co będziemy szukać, ja na przykład słowo plaża sobie wpiszę, to wybieramy odpowiednią grafikę, która będzie nam potrzebna, na przykład taka. Prawy przycisk myszy, zapisz grafikę jako, zmieniamy jej nazwę, wskazujemy pulpit i zapisujemy. Ja na razie nie będę tego zapisywać, ponieważ ja już sobie przygotowałam grafikę. Wracamy do naszego programu, dodajemy tło. Plik, wczytaj tło. Ja sobie tutaj przygotowałam taką plażę. I teraz to ważne pytanie, czy chcesz ustawić wymiar animacji do wymiarów obrazu? Nie. Niech obraz dostosuje się do naszej animacji. No i popatrzcie. Dzisiejszy temat naszej pracy to pivot na spacerze, czyli on się musi przesuwać, musi sobie iść, tak? No ale chciałabym, żebyście zastosowali dodatkowe elementy. Już mówię jakie. Zacznijmy od tego, że w programie są wbudowane, dołączone już figury. Jak otworzycie zakładkę plik, znajduje się tutaj taki przycisk wczytaj figurę. I natychmiast otworzy Wam się kilka takich elementów, na przykład taki mężczyzna, taki, taki, jakaś drabina, mamy konia, mamy słonia, kowboja, mamy zegarek. Mamy też folder alfabet, gdzie znajdują się wszystkie możliwe literki i jeżeli chcielibyście sobie animować literki, to one też się tutaj znajdują. Ja chciałabym, żebyśmy skorzystali z figur, no i na przykład wybiorę sobie tego konia. Mam nadzieję, że pamiętacie z poprzednich zajęć, że można sobie figurę powiększać tutaj w tym miejscu albo ją pomniejszyć. Ja tego konia trochę powiększę i teraz sprawię, że Ten oto mój ludzik będzie dzisiaj na spacerze na koniku. Chcę Wam powiedzieć, że one się za chwilkę, zobaczcie, razem zespolą i one się będą przemieszczać razem. Ok. Mamy naszego pivota, mamy naszego konika i teraz możemy animować klatki ruchu. Oczywiście przypominam, że używamy do tego spacji. O, gdzieś mi tutaj zniknęło od konika, ale zaraz go znajdziemy, tak? Czyli przesuwamy i on na tym koniku będzie jechał. Oczywiście możemy dołożyć też ruch tych kopytek i to tak w ten sposób się będzie odbywać. Jak uruchomimy, tak, gdy to będzie zrobione w odpowiedni sposób, w całości, w tym momencie zatrzymam, to on się będzie przesuwał. Czyli możemy skorzystać z gotowych figur, które już są i ten nasz pivot może jechać na koniu albo na słoniu, bo mamy tam taką możliwość. Za chwilę pokażę Wam, w jaki sposób stworzyć własną figurę. Jak już większość z Was zauważyła, oprócz wczytaj figurę mamy też taki obraz, taki przycisk jak stwórz figurę. I tutaj właśnie pojawia nam się okienko, w którym możemy budować figury. Możemy je oczywiście budować z kół i z patyczków. Pierwszy patyk, który już jest, on jest tutaj na stałe i wokół niego, wokół tych punktów możemy budować. Pamiętajcie, że przy budowie figury najważniejsze jest to, że musi być od punktu do punktu. Jak na przykład wybiorę to koło, to ja go nie mogę tutaj narysować. Ja je mogę narysować dopiero od tego punktu. Jeżeli coś nie wyjdzie, zawsze możemy użyć skrótu klawiszowego Ctrl Z. Ja w tym momencie spróbuję sobie zbudować, nie wiem, może kota albo psa. Zobaczymy, co mi wyjdzie. Narysuję sobie jedno kółeczko i teraz tutaj jest taki przycisk, żeby je wypełnić. Widzimy? No nie wiem, co mu tutaj dorysujemy. Jakiś brzuch. Nie wiem, czy mi się to uda. Dobra. Jakiś taki grubawy będzie. Też wypełnię. Teraz sobie spróbuję go troszkę przenieść. Może tak? Dobra. I zbudujemy sobie jakąś może nogę. Nie wiem, to bardziej ptaszek mi wyszedł. Dobra, niech będzie ptaszek. Oczywiście wasz tutaj jakby wasza kreatywność jak najbardziej samo z siebie wyjdzie. No dobra, mamy jakiegoś pokracznego ptaszka. I teraz co robimy? Plik, dodaj do animacji, wpisujemy nazwę Może mewa niech to <laughs> będzie, chociaż to mewy nie przypomina, ale okej. Coś mi tutaj wyszło. Mam figurę, mogę ją zmieniać, jej wielkość, kolor i mogę ją również zanimować. Jak to wymyślicie, co zbudujecie, czy skorzystacie z gotowych wzorów, jakie tło znajdziecie, to wszystko zależy już od Was. Pamiętajcie, aby na koniec zapisać swoją pracę i udostępnić ją w folderze Pivot Animator 3.